Chwyciłeś nam coś ze sklepu?
Elo, elo, 5, 2, 0! A tak naprawdę chce mi się spać. Muszę się trochę obudzić.
Się zaraz obudzisz.
O, już. <laughs>
Jak cię obudzę, to będziesz miała.
Mateusz, chciałam zażartować, że jestem samotna, nie ma Mateusza, ale jednak się ten żart nie wyszedł. A mógłby wyjść. Jednak mówiąc o tym, co nie wyszło, a mogłoby wyjść, to nie wiem, co to jest. <laughs>
Mi wyszło śniadanie dzisiaj.
Tobie wyszło śniadanie?
Mhm.
Wspaniale, tak naprawdę śniadanie mamy z cateringu, ponieważ od miesiąca używamy, znaczy korzystamy z cateringu, więc nie wiem, co ci wyszło z jedzenia jego.
Wyszło mi lepiej niż zawsze. Się najadłem.
Z jedzeniem. <laughs> A ja się jeszcze nie najadłam, ale jest przede mną jedna z najlepszych rzeczy, czyli odpakowanie, unboxing. To tak jak dostawać prezenty każdego dnia. Co my tu mamy? Co my tu mamy?
O, to jadłem na śniadanie właśnie.
Ciasteczka serowe. Ciasteczka serowe polecasz?
Mhm.
Waniliowo-jagodowa tapioka z winogronem. That's what I like.
That's what I like.
Morszczuk
That's what I like.
z batatami. Krem z dyni z chlebusiem.
A dla mnie coś jeszcze?
Dla ciebie proszę, wylosuj. What's in the box?
What's in the box?
What's in the box?
What's in the fucking box?
Sztućce dla ciebie, młodzieńcze.
Patrzcie, mamy tutaj guziczek na 100 tysięcy subskrypcji. Wyobraźcie sobie, że to było jakieś 2 miesiące. <laughs> Może 3? Coś takiego. A teraz na kanale mamy już 400 tysięcy. Nie, to też już dawno temu było. Bo mamy już 420, ale mieliśmy 400! I nawet widzieliśmy, jak wchodzi 400. No nie! <laughs> Proszę, jeszcze jeden. Nie, dwa. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Co Mateusz chciał powiedzieć, to że jesteśmy pod naprawdę ogromnym wrażeniem faktu, że nasze El Wariato naprawdę rośnie w siłę. Mamy wokół siebie wspaniałe, zwariowane osoby, które chcą podzielać taki lifestyle, chcą się nim inspirować. To dla nas największa nagroda. Love you.
Tak jak zawsze wie lepiej, co ja chcę powiedzieć. No ale masz rację, tak chciałem powiedzieć właśnie.
Mam.
A tymczasem lecimy na siłownię, potrenować trochę, zrobić coś fajnego ze swoim życiem, zmienić je na lepsze, zmienić je na coś dobrego.
Ale ono jest dobre. Bo mamy takie podejście, czajcie?
Każdego dnia wstaję i mówię, życie jest super i nagle jest wspaniale. A jak wstaję i mówię, nie chce mi się, spać mi się chce, brzydka pogoda, to rzeczywiście tak jest. Dlatego wtedy robię noga w górę i do przodu. Jesteś pewien, że chcesz tak iść na siłownię?
Jak?
Spójrz.
Co? Mam coś?
Nie wiem.
No, no, no! Co to jest? Szminka?
Tak, oznaczyłam cię, żeby nikt do ciebie nie podchodził i nie chciał treningu.
Ja ci dam.
<laughs> Masz jedną piłkę? Okej, let's go!
Siłka! Albo najpierw winda zamiast siłka. Winda challenge. Co ryczysz? Co ryczysz?
Bo podczas wyrzucania śmieci nadziałam się na płot i teraz mam dziurę.
To co rzucasz przez płot?
No bo nie chciałam się drzwi otwierać.
My God. Wiecie, tak co z dziewczynami jest. One idą na skróty, robią coś po swojemu, zamiast pójść normalnie, otworzyć drzwi, wolą kombinować, a później proszę, dziura w ręce, w kurtce. Dziura wszędzie. Ja nie wiem. Będzie dobrze.
I'm hoping I won't let you go. I left my heart in the city, but soon enough I hold you close. It's alright, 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 alright.
Okej, jesteśmy już na siłowni, słuchajcie, od rana energia tryska niczym wulkan na przykład, albo wodospad. Tak właśnie energia dzisiaj tryska z rana, jak każdego dnia, jak śmietana, więc lecimy z treningiem, choć nie nazwałbym tego do końca treningiem, a bardziej konkretną zabawą, bo o to tak naprawdę w życiu chodzi, żeby bawić się, bawić. Zabawa. Przejdźmy jednak do konkretów. Koniec konkretów.
Never let them tell you you can't do it. Hard times, but you're gonna get through it. I promise you, cause I've been there. Got up and I put my mind to it. They told me no, but I told them yes. And I used to feel all alone, so depressed, but I
Siedząc sobie tutaj tak samotnie, zaprosiłem Pamelę, która zazwyczaj trenuje na drugiej części siłowni, żeby przyszła i poćwiczyła trochę ze mną. No i trwało to mniej więcej 20 sekund.
Postanowiłem jednak dać jej drugą szansę. Sprawdźmy, czy podoła. Podołasz?
Ale z czym?
Okej, okej.
No podołam, daj mi szansę, Mateusz.
Daję ci szansę, Pamela.
Oki, Mateusz.
Okej, Pamela. <laughs> Dobra, wybaczam ci. I elo.
Chodź, będziemy Jane i Tarzan siłowni.
To było głupie, lecimy dalej. Ale nagrywa się? Alo, alo. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już w domu i wypadła taka niesamowita sytuacja, że przed chwilą obejrzeliśmy Lukę i Luka, wyobraźcie sobie, wymyślił sobie prezent dla Andziaks, do której dzisiaj idziemy na urodziny. I wiecie, co on zrobił?
I ku naszemu zdziwieniu było to to samo, co my kupiliśmy i już tutaj włożyliśmy.
Masaż relaksacyjny.
Także jeśli to oglądacie, to wiedzcie, że my byliśmy pierwsi. On zrobił to na ostatnią chwilę, bo my to mamy od 2 tygodni albo jeszcze dłużej. Także to był nasz pomysł.
Tak mi się chciało takiego.
Także Luka, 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 pamiętaj! Kto pod kim dołki kopie, ten sam w nie wpada. A jeśli nie wiesz, jak się... Ja ci powiem. Ty... Wyobraź sobie, że tu jest dołek. Trzymaj... A ty, jak ja do dołu skaczę, a ty w dole byłaś i nic się nie stało, bo miałeś magiczne klapki leciaszki?
Tak.
To Luka, w każdym razie to jesteś ty teraz, patrz, to jesteś ty. I wpadłeś w dół, który ona wykopała klapkami.
Ogólnie oni tego nie dodadzą!
Zademonstruj, jak kopałaś dół klapkami wcześniej.
Noszę kapcie, bo ciągnie zimnem! Co?
Przestawiłaś samochód sama?
Tak.
Pamela przestawiła samochód! Co? Poważnie?
Tak, i nawet nie przesuwała krzesła <laughs> na fotela do przodu.
A dokąd jedziesz?
Jadę kupić ci nowy garniturek.
Tak jest, jedziemy teraz kupić garnitur, a w drodze zamiast pokazać wam przepiękną architekturę warszawską, przeniesiemy się wspomnieniami wstecz do Krakowa.
Tak, jejku, pokażmy to. Ostatnio byliśmy na warsztatach w Krakowie, to były no jedne ze wspanialszych warsztatów. Naprawdę, ekipa tak dopisała, ludzie wspaniali, wszyscy ćwiczyli.
Dobra, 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 po prostu...
Pokażmy. <laughs> Wow!
Sleeping through the day, wake up with champagne, pour me a A. I told my mother I would quit. What can I say? I'm still breathing.
Wow! Dobra, to był taki teleport, znaleźliśmy się właśnie na sali w Krakowie Fitness Platinum i zaczynamy trening. Czy wszyscy są gotowi?
Tak!
Yeah!
Kiedy ja mówię elo, elo, wy mówicie 5, 2, 0. Elo, elo! Żarty się skończyły.
Kocie ruchy!
To jest jakieś paranormal activity!
El Wariato! A potem z fotami wydostaliśmy się z sal. Tak się przenieśliśmy, słuchajcie. <laughs> Pamela robi teraz wyzwanie wypicia.
Powiedz, jakie wyzwanie.
Co do wypicia?
Cytryna, kurkuma.
I co trzeba zrobić?
Trzeba wypić i się uśmiechnąć.
Challenge accepted. Na raz?
Na raz, zdrowie.
<laughs> Teraz ja podejmuję wyzwanie. Wasze zdrowie. Fajne, dobre, bardzo dobre.
Dzięki.
Ale energia. No i tak właśnie wzruszająco i energicznie było w Krakowie. Teraz idziemy w końcu po ten garnitur, bo dzisiaj idziemy na urodziny Andziaks 18 listopada.
Ale niedługo Mateusz też ma urodziny.
Ja mam, no 18 listopada, wiesz o tym? Czy może innego dnia?
Nie wiem.
No 18. Także pamiętajcie, w komciach 18 listopad uderza. <laughs> A masz dla mnie niespodziankę już jakąś?
No ten garnitur.
Przyszliśmy jakiś fajny garnitur wybrać może na urodziny. Może nie garnitur, górę bardziej, nie? A może garnitur, nie wiem. Nie znam się.
Coś super.
Coś ładnego. Bo już jeden mam świetny.
A na jaką imprezę? Na dzisiaj czy nie na dzisiaj?
Na
Na
Zacznijmy od tego.
urodziny i drugie urodziny.
urodziny. No, może być na dzisiaj, może być na 18 listopada. Wtedy mam urodziny.
Na twoje urodziny.
<laughs> No.
Dobra.
Stylizacja numer 1.
Ty, ty, ty. Spódnica?
<laughs> Elegancko, co?
<laughs> Pięknie. Idealnie pasuje ci właśnie do tych zasłon.
No nie?
Stylizacja numer 2.
Siabada. Fajna, nie? Piszcie w komentarzu, czy jedyneczka, czy dwójeczka, albo nie. Bicek w ogóle <laughs> zielona. Fajna.
Numer 3. Jezu, boję się. Yeah.
To czekaj, jeszcze ja zejdę w slow motion.
Lookbook.
Nie mieliśmy kamerzysty, więc zrobimy na...
Nie, bo nie mamy.
Ale zrobimy na dwa i teraz ja slow-mo, uwaga, slow-mo.
Ale jesteśmy parą, co?
No, tak schodzimy po tych schodach i osobno, i razem, taka para na całe życie.
A może taka para roku?
Ty chyba coś musisz tutaj powiedzieć więcej na ten temat, mi się wydaje, więc ja przechwycę kamerę, a ty mów.
Słuchajcie, dostaliśmy nominację. O, prawie bym podarła spódnicę. Jest tu plebiscyt Joy i jeśli chcielibyście, żebyśmy zostali taką parą roku, to możecie to zrobić, głosując na nas, na El Wariatów. Zaraz wam pokażę, jak to zrobić.
Wejdź w link w opisie, kliknij zakładkę Para Roku. Zagłosuj. Zaloguj się na Facebooka i zaakceptuj regulamin.
Jak wam powtarzałam nieraz na Snapchacie czy Instastory, zastanówcie się dobrze i grubo, zanim zagłosujecie na nas. Czy chcecie, żeby taka para jak my została parą roku?
Czy nie chcecie? Jak nie chcecie, to tego nie róbcie, pamiętajcie.
Zobaczcie. No nie wydaje. <laughs>
Zostanie mi tak, Jezu, nie róbmy tak.
El Wariato for life.
<laughs> No, a tymczasem idziemy na urodzinki Andziaks, bo tu już dotarliśmy, jak widzieliście, zeszliśmy po schodach, więc teraz wchodzimy.
Bawmy się. Jezu, już widzę, Andziak jest taka piękna.
Zapraszam. Dziękuję.
Ładniej niż na tym.
Przepiękna gwiazda Hollywoodu.
Ja dziękuję.
Wszystkiego najlepszego, dużo
A co to takie ładne?
Będę później od... Fajne? Przed chwilą mi się popruło całe.
Klasa, no. Dobra.
Zszywałam na recepcji, ale...
Luki sprawka na pewno. Gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie!
I go on and on, can't understand how I last so long. I go on.
Okej! To chyba koniec vloga, także dzięki El Wariato, że oglądaliście, jeśli jesteście tu nowi. To co? To elo!
I elo. Potem dodaję tu 5, 2, 0.
Jeśli nie jesteście El Wariato, to dołączajcie, bo tracicie czas i widzimy się w kolejnym vlogu.
Tylko El Wariato i subskrybujcie.
Don't let your dreams be dreams.